Dzień dobry, dzień dobry. W kolejnym zadaniu numerku 2.169 tutaj wziąłem podpunkt A, mamy udowodnić, że pierwiastek z 7 jest liczbą niewymierną. Tak naprawdę moglibyśmy to uogólnić i o tym mówi podpunkt B, że pierwiastek z P, gdzie P jest liczbą pierwszą, też jest liczbą niewymierną. 7 jest liczbą niewymierną, czyli my tu wstawimy 3, 5, 7, 11, 13, czy jakąkolwiek liczbę pierwszą, to za każdym razem dostanę tutaj liczbę niewymierną. Chodzi o to, żeby to była liczba pierwsza. Zróbmy to tutaj dla tej konkretnej liczby pierwiastek z 7. Jak to zrobić? I tutaj akurat zrobimy dowód nie wprost, czyli przypuścimy sobie, czyli postawimy hipotezę, że pierwiastek z 7 jest liczbą wymierną. A co to oznacza, że jest liczbą wymierną? Jest liczbą wymierną, czyli da się go przedstawić w postaci ułamka zwykłego. Czyli pierwiastek z 7 da się napisać jako jakieś a przez b. I przy czym uwaga, a i b to muszą być liczby naturalne. Dlaczego? No formalnie wśród liczb wymiernych mamy też takie, które są ujemne, no ale pierwiastek z 7 jest dodatni, prawda? Więc wystarczy wziąć liczby, które są dodatnie i dodatkowo możemy sobie tutaj założyć, że a i b, czyli ułamek a przez b jest ułamkiem skróconym, czyli nie da się go bardziej skrócić, co możemy napisać, że największy wspólny dzielnik liczb a i b wynosi 1. To oznacza, że ułamek jest skrócony, czyli nie mamy na przykład 7 czternastych, tylko po prostu jedną drugą. Ten ułamek jest zawsze skrócony, każdy ułamek skrócić można. I teraz zobaczcie, co będziemy robili. No mamy tutaj pierwiastek, możemy podnieść to do kwadratu, czyli 7 by musiało być równe a kwadrat przez b kwadrat. No i teraz oczywiście możemy pomnożyć to przez b kwadrat, czyli mamy 7b kwadrat musi być równy a kwadrat. No i teraz zobaczcie, zacznijmy się zastanowić, co się przez co dzieli. 7b kwadrat na pewno dzieli się przez 7. No jest to siódemka w rozkładzie. Czyli a kwadrat też musi się dzielić przez 7, czyli 7 musi dzielić liczbę a kwadrat. Ale zobaczcie, a jest do kwadratu, czyli 7 ma dzielić a kwadrat. Tam zobaczcie, w rozkładzie na czynniki pierwsze liczby a kwadrat, no występują dokładnie te same czynniki, co w liczbie a, tylko jakby zdublowane dwukrotnie, prawda? Czyli jeżeli 7 dzieli a kwadrat, 7 jest oczywiście liczbą pierwszą, to jest ważne tutaj, że jest liczbą, która nie ma, dzieli się tylko przez 1 i przez 7, no to skoro 7 dzieli a kwadrat, no to 7 musi dzielić a. Bo gdyby siódemka nie dzieliła a, to jak podnieść to do kwadratu, no to tam nigdzie tej siódemki jakby nie znajdę. Ale skoro 7 dzieli a kwadrat, 7 dzieli a, przepraszam, no to a kwadrat na pewno podzieli się przez 7 do kwadratu, czyli przez 49. Co z tego wynika? Przejdę sobie tutaj wyżej. No, a kwadrat jest równe 7b kwadrat, czyli 49 dzieli 7b kwadrat. No i znowu, skoro tu jedną siódemkę mamy, no to b kwadrat musi podzielić się przez jeszcze jedno 7, prawda? No, skoro 7b kwadrat dzieli się przez 49, no to b kwadrat musi podzielić się co najmniej przez 7. No ale znowu, b kwadrat dzieli się przez 7. Stosując dokładnie takie same rozumowanie jak tutaj, no to b musi także dzielić się przez 7. No bo gdyby w rozkładzie na czynniki pierwszej liczby b nie było siódemki, no to w b kwadrat, no w b kwadrat są dokładnie te same liczby. No to skoro w b nie ma, no to w b kwadrat też by nie było siódemki, a musi być, bo 7b kwadrat dzieli się. I teraz zobaczcie, co mam. Udało mi się pokazać, że b musi się dzielić przez 7 i a musi się dzielić przez 7. Co z tego wynika? Że NWD a i b jest równe co najmniej 7. No bo jedna dzieli się przez 7, druga dzieli się przez 7, czyli mamy wspólny dzielnik 7. Być może będzie większe. A co myśmy założyli? Założyliśmy sobie, że największy wspólny dzielnik liczb a i b jest równy 1. No właśnie, no to jest równy 1 i większy bądź równy od 7. No mamy sprzeczność, prawda? To nie może zajść, mamy sprzeczność. A skoro mamy sprzeczność, to znaczy, że przypuszczenie było nieprawdziwe. Czyli przypuszczenie, że pierwiastek z 7 jest liczbą wymierną, było nieprawdziwe. A co żeśmy dzięki temu pokazali? Że skoro to było nieprawdziwe, no to pierwiastek z 7 jest liczbą wymierną, a skoro jest liczbą wymierną, no to dokładnie to mieliśmy pokazać w naszym zadaniu. Dzięki, widzimy się następnym razem. Popatrzcie na to, taki typowy dowód właśnie nie wprost, pokazywanie, że pewne liczby są liczbami niewymiernymi. Dzięki, popatrzcie jeszcze raz na to, zastanówcie się. No i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!